Laboratorium Badań Materiałów dla Przemysłu Lotniczego Politechniki Rzeszowskiej to specjalistyczne laboratorium naukowo-badawcze, wyposażone w aparaturę i urządzenia służące zespołom specjalistów z krajowych uczelni i instytutów do prowadzenia prac badawczych w obszarze wysoko zaawansowanych materiałów oraz technologii techniki lotniczej.
Realizujemy badania właściwości mechanicznych, analizy składu chemicznego i badań mikroskopowych. Dodatkowo prowadzi się pracę nad rozwojem technologii wysoko zaawansowanej stosowanej w przemyśle lotniczym. Jest to wytwarzanie odlewów monokrystalicznych, łopatek turbiny silnika lotniczego, a także powłokowych barier cieplnych. Laboratorium posiada system jakości zgodny ze standardami światowego przemysłu lotniczego. Jesteśmy pierwszą w Polsce uczelnią, która posiada tak zaawansowany system jakości. Wymagało to od naszego zespołu kilku lat ciężkiej pracy.
Wprowadzenie systemu jakości było możliwe dzięki dofinansowaniu projektu z funduszy krajowych przeznaczonych na rozwój nauki.
Wysokie wymagania jakościowe przemysłu lotniczego wymuszają konieczność spełnienia rygorystycznych warunków prowadzenia badań. Potwierdzeniem kompetencji laboratorium w zakresie prowadzonych prac badawczych jest akredytacja Międzynarodowej Organizacji Performance Review Institute dla firm przemysłu lotniczego i obronnego NADCAP oraz akredytacja Polskiego Centrum Akredytacji. Uzyskanie obu akredytacji wymagało stworzenia kompleksowej dokumentacji systemu jakości, w tym procedur ogólnych oraz szczegółowych procedur badawczych, a także stworzenia bazy norm materiałowych, zarówno polskich, jak i międzynarodowych. Istotnym obszarem działalności laboratorium jest badanie właściwości mechanicznych materiałów konstrukcyjnych, decydujących o trwałości i niezawodności elementów części gorącej turbinowych silników lotniczych. Parametry prób wytrzymałościowych zbliżone są do rzeczywistych warunków występujących w silniku podczas eksploatacji.
Dzięki powstaniu Laboratorium Badań Materiałów dla Przemysłu Lotniczego Politechniki Rzeszowskiej przemysł lotniczy ma szansę prowadzić prace rozwojowe na najwyższym światowym poziomie, tworzyć oraz wdrażać do produkcji najnowocześniejsze rozwiązania technologii lotniczej.